To przypomniała mu się nasza Polska. Tutaj byłam w szkole, tak jak Państwu powiedziałam, podczas Dni Holokaustu w całym Izraelu odbywały się różne uroczystości właśnie poświęcone pomordowanym Żydom, również w szkołach. To jest szkoła średnia, która opiekuje się, jeśli można powiedzieć, albo pod patronatem jest włocławskich Żydów właśnie. Tu zobaczycie Państwo pomnik, który poświęcony jest włocławskim Żydom, wszystkim pomordowanym. I szkoła ta opiekuje się tym pomnikiem i zaprasza tych włocławskich Żydów, którzy żyją w Izraelu, na różnego rodzaju uroczystości państwowe czy uroczystości w mieście. Widać tutaj młodzież, ponieważ była oczywiście część artystyczna, recytowanie wierszy i pieśni żydowskich i hebrajskich. To jest na terenie tej szkoły i to jest właśnie pomnik poświęcony włocławskim Żydom. Złożyliśmy wiązankę. Oczywiście Gerszon jako przewodniczący wspominał włocławskich Żydów, przedstawił mnie jako osobę z Włocławka i później miałam przyjemność i zaszczyt rozmawiać z młodzieżą tej szkoły. Tutaj jest zdjęcie właśnie z sali, w której się znajdowaliśmy. Muszę Państwu powiedzieć, że byłam mile zaskoczona znowu. Młodzież jest ciekawa. Młodzi pytają o młodych, ale nie tylko. Pytają, jak społeczeństwo miasta podchodzi do pamięci o Żydach. Pytali, czy młodzi Polacy chcą przyjeżdżać do Izraela, czy w szkołach uczą się historii włocławskich Żydów. Gerszon tłumaczył to, co ja mówiłam. Nie znam niestety jeszcze hebrajskiego, ale moi przyjaciele mówią, ty kochana masz czas, ty jeszcze jesteś młoda. Więc ja myślę, że mają rację. I tutaj zrobiłam zdjęcie tego chłopca, który tu ma 17 lat. I po tej części oficjalnej, po rozmowie z młodzieżą, dyrekcja zaprosiła nas na spotkanie z kilkoma uczniami wybitnymi w pewnych dziedzinach. Ten chłopiec kocha muzykę, Gra, jak widzicie Państwo, chyba na fortepianie, bo nie odróżniam fortepianu od pianina.
Pianino. Na pianinie.
Pianino, dziękuję bardzo, na pianinie. Lecz nim zaczął grać, dyrektorka szkoły się zapytała: Mosze, powiedz nam, gościom, co ty zagrasz? Na co ten młody chłopiec odpowiedział: no oczywiście Chopina, ta pani jest z Polski. Byłam bardzo wzruszona. Pięknie rzeczywiście grał. Nie znam się na muzyce, ale skoro dyrekcja twierdzi, że ma talent, to znaczy, że go ma. I tutaj właśnie jest, pokażę Państwu, to jest młoda dyrektorka. Ta pani to jest córka Izraela Zilbersteina. To jest Szaja, którego Państwo poznaliście, to jest Pola, to jest Gerszon, to jest ten chłopiec i tu są panie nauczycielki z tej szkoły. Teraz są zdjęcia z mojego pobytu właśnie w siedzibie Ziomkostwa Włocławian i to jest święto pamięci, święto Holokaustu, podczas którego zostałam też mile zaskoczona. Przemawiał najpierw przewodniczący i później powiedział, że obejrzymy najpierw krótki film, wygodnie wszyscy siedzieliśmy i zobaczyłam film o mnie, o tym, co w przeciągu kilku lat zrobiłam we Włocławku. Było to przesympatyczne. Sama się zastanawiałam, naprawdę? Tyle ja zrobiłam? <laughs> Może jestem teraz nieskromna, ale chyba trochę tego jest. To są właśnie zdjęcia. No już znacie Państwo. No, Israel Zilberstein. Przecudowny, czuły, życzliwy, wspaniały człowiek. Miał zostać rabinem, odpowiadał mi swoją historię. Ojciec koniecznie chciał, żeby został rabinem, więc chodził do synagogi, przyuczał się w chederze i miał zapuszczone, jak to ortodoksyjni Żydzi, pejsy. Nie chciał być rabinem i sobie pomyślał, że jak obetnie sobie jednego pejsa, to już nie będzie musiał być tym rabinem, no bo jak to rabin z jednym pejsem. No i miał rację, jak przyszedł do domu, to ojciec stwierdził, no nie, rabinem to ty nie będziesz, trzeba uciąć drugiego. Dzisiaj się śmieje i mówi, tym sposobem nie zostałem rabinem. To są jeszcze zdjęcia z tego spotkania. Tu jest zdjęcie złej jakości, ale tu jest, proszę Państwa, ulica Brzeska we Włocławku, przedwojenna, którą namalował akwarela, którą namalował mój syn i był to mój prezent dla Ziomkostwa Włocławskich Żydów. Powiesili go, jak to mówią, w honorowym miejscu.
To jest cmentarz w Izraelu i tutaj będzie już właśnie święto pamięci o poległych chłopcach, dziewczynkach. To są to przecież młodzi ludzie służący w wojsku izraelskim, którzy giną w konfliktach zbrojnych. Tu jesteśmy na grobie Izraela kuzyna 30-letniego. Są zdjęcia tych młodych ludzi. Wrócę do tego. Niesamowite było to, proszę Państwa, że jak pojechaliśmy na ten cmentarz, masę młodych ludzi, tłum. Przed cmentarzem stali żołnierze z kartonami wypełnionymi kwiatami. Każdy podchodził i brał wiązanki, ile chciał, ile mu było potrzeba, obojętnie. I każdy dostawał też butelkę wody mineralnej. Jest tak gorąco, uroczystości trwały 2 godziny, no więc trzeba dużo pić. Były władze wojskowe, przemówienie ministra Sił Zbrojnych Izraela, wielka powaga, wielki szacunek. Myślę, że to jest też cechą taką charakterystyczną Żydów, że oni potrafią się jednoczyć, są bardzo rodzinni. Może dlatego, że potracili swoje rodziny właśnie podczas wojny. I tutaj byłam w Holonie, piękne miasto. Jestem koło synagogi, w synagodze. Musiałam oczywiście ramiona przykryć szalem. Nie wolno z odkrytymi. Kilka takich zdjęć mam zrobione. Właśnie w tym Holonie była roślinność, jaką Państwo tutaj zobaczycie, no egzotyczna, piękna, dorodna, zielona. A tu jest droga, która kiedyś przed wieloma, wieloma laty prowadziła do Izraela, kiedy jeszcze nie było dróg takich obecnych.
Szybkiego ruchu, szybkiego ruchu.
I tutaj jest jeszcze właśnie aleja drzew. I na tym koniec zdjęć. Mogłabym mówić i opowiadać do rana, ale myślę sobie, że to już jest czas.
Musik und Musik in meine Kinderjugend. Und אַ חלום, קומט עס מיר באַנג. ווי זעט אויס דאָס שטיבעלע, וואָס האָט אַמאָל געגלאַנצט? צי וואַרטסט אויף דאָס ביימעלע, וואָס איך האָב פֿאַרפֿלאַנצט? דאָס שטיבעלע איז אַלט, באַוואַקסן מיט מאָך און גראָז, דער אַלטער דאַך צעפֿאַלט. אין פֿענצטער נישטאָ קיין גלאָז, דער גאַנעק איז קרום צעבויגן די ווענט, איך וואָלט עס שוין זיכער אַליין נישט דערקענט. דער טאַטע בײַם טיש, אין אַ ביכל פֿאַרטיפֿט, די מאַמע אין ווינקל זיצט שטיל און זינגט. אוי, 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 בעלז, מײַן שטעטעלע בעלז, מײַן היימעלע, וווּ איך האָב מײַנע קינדער-יאָרן פֿאַרבראַכט. אוי, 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 בעלז, מײַן שטעטעלע בעלז, מײַן היימעלע, וווּ איך האָב מיט אַלע חבֿרים געלאַכט. יעדן שבת פֿלעג איך לויפֿן מיט אַלע קינדערלעך גלײַך, זיצן אונטער דעם גרינעם ביימעלע, קוקן דאָרט אויפֿן טײַך. אוי, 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 בעלז, מײַן שטעטעלע בעלז, מײַן היימעלע, וווּ איך האָב מײַנע קינדער-יאָרן פֿאַרבראַכט. אוי, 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 בעלז, מײַן שטעטעלע בעלז, מײַן היימעלע, וווּ איך האָב מיט אַלע חבֿרים געלאַכט.
Proszę Państwa, serdecznie dziękujemy pani Mirosławie Stojak Za przepiękny wieczór. I proszę Państwa, trzymam książkę autorstwa pani Marii Danuty Betto, Przywołanie. Na okładce jest Żyd autorstwa pana Andrzeja Frączaka. I poproszę panią Danusię Betto o kilka słów.
Przede wszystkim, proszę Państwa, bardzo się cieszę, że jest moja książka podziękowaniem za dzisiejszy piękny dzień wspomnienia o włocławskich Żydach. Książka Przywołanie została napisana w związku z moim wspomnieniem o Żydach podlaskich. To też może być spotkanie jakieś osobne i bardzo rozmaite z wierszami, co proponuję. Książka Przywołanie została wydana w języku polskim i niemieckim. Autorem i tłumaczem moich wierszy na język niemiecki jest Krystian Medard Czermiński, Manteuffel, zamieszkały w Lelingen. Proszę Państwa, 30 wierszy z tej książki wysłane bez mojej wiedzy do Ameryki na konkurs zostało wydanych w takim mini tomiku Widok z góry Horeb i otrzymało ze strony Akademii Amerykańsko-Polskiej w New Jersey nagrodę pierwszego stopnia. Dziękuję bardzo.
Książkę oczywiście przekażemy z autografem pani Mirosławie Stojak i wykonawcom. Mamy tutaj przygotowane tomiki wierszy. I proszę Państwa, jaka pasja, jaka miłość, jakie poświęcenie dla włocławskich Żydów. Muszę Państwu powiedzieć, na pewno wiecie już, pamiętacie, że pani Mirosława Stojak pracuje w Urzędzie Miasta Włocławek i wszystkie delegacje z Izraela są kierowane właśnie do pani Mirosławy Stojak. Kto przyjedzie z Izraela, Żyd pojawi się we Włocławku, wszyscy wiedzą, że tematem żydowskim zajmuje się Mirosława Stojak. Pisze, tworzy, pisze wiersze również i ostatnio publikuje również w czasopiśmie Znaj. Jest to Płockie Czasopismo Kulturalne. Wszystkiego dobrego i życzę, żeby izraelski język wbił się w Pani pamięć i żeby jednak nauka języka angielskiego była naprawdę, tak, hebrajskiego.
Jak mówią Żydzi, toda raba. <laughs> Tyle się nauczyłam. Może parę słów. Chcę powiedzieć, że w Urzędzie Miasta jestem urzędnikiem. Tutaj jestem osobą prywatną, Mirosławą Stojak. Nie ma mój wieczór charakteru ani politycznego, ani religijnego. To, co robię ja z moimi przyjaciółmi, podyktowane jest naszym sercem, tolerancją, przyjaźnią, miłością. Do tego Państwa wszystkich serdecznie zapraszam. To tak niewiele. Dziękuję, zapraszam za rok.
No cześć.
Meine
Tylko gdzie jest
Ja
Bardzo, bardzo, bardzo.